Na początku, czyli w 1745 roku, w tym miejscu wybudowano duży, solidny, murowany budynek na rzucie kwadratu. Wkrótce okazało się, że jest zdecydowanie za mały, ciasno w nim było. Dobudowano cztery następne, nazwano je alkierzami, budynki, które stworzyły taką charakterystyczną bryłę temu budynkowi. Ale coś w nim brakowało. Źle się komponował. Postanowiono, żeby nadać mu bardziej szlachetną formę, dobudować wieżę. Zakończono budowę tego najwyższego wówczas w Białymstoku budynku w 1762 roku.